Witam. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o moim zdaniem zapomnianej, ale ciekawej ścigałce i będzie to Split Second. Jest to gra wyścigowa z 2010 roku, która została wydana na PC-tach, PlayStation 3, Xbox 360 oraz PSP. Co ciekawe, wydawcą jest Disney, a producentem Black Rock Studio, które wcześniej zrobiło grę Pure. Obecnie chyba już nie istnieje. I chcę jeszcze dodać, że te gameplay, które widzicie, są z PS3, bo ja grałem na PS3, żeby oczywiście tą grę splatynować. Narracja w Split Second jest w formie takiego show telewizyjnego, opartego na wybuchach, na zniszczeniach i tak dalej. I tutaj pojawia się system, który najbardziej mnie zainspirował do stworzenia tego materiału, czyli powerplaye. Otóż głównie za pomocą driftów możemy wypełniać pasek złożony z trzech segmentów. Naładowanie jednego segmentu pozwala na użycie powerplaya, które jest wywoływane na graczu przed nami. No i co robi ten powerplay? Otóż może to być rzucenie beczki z helikoptera, wysadzenie mostu, wysadzenie skał, czy po prostu jakiegoś auta na torze. Można też nimi otwierać skróty. Jest to system, który nakłada duży handicap na pierwsze miejsce, to znaczy najlepiej trzymać się na trzecim, drugim miejscu, by na samej końcówce użyć powerplaya i wygrać wyścig. Więc pojawia się tutaj element taktyczny, który rzadko jest w grach wyścigowych. No, zazwyczaj po prostu <laughs> musisz być pierwszy i tyle. I często wygląda to tak, że wyprzedzasz wszystkich na początku, a później jedziesz sam i tylko myślisz o tym, by nie popełnić jakiegoś błędu. Tutaj AI, bo grałem tylko na singlu, <laughs> na multi ciężko 15 lat po premierze, no to tutaj AI jest perfidne, wkurwiające wręcz, no bo to wygląda tak, musimy uzyskać ogromną przewagę, by być bezpiecznym, bo niestety przeciwnicy otrzymują boskie przyspieszenie, gdy wejdziemy na pierwsze miejsce. Z drugiej zaś strony, jak gonimy dwóch botów z przodu, na których nie możemy nawet użyć powerplaya, bo są tak daleko, to oni kurwa mają ze sobą sojusz, nie? Nie będą używać na sobie powerplayów. Jest duży minus tej gry, <laughs> albo plus, że przeciwnicy naprawdę stawiają jakiś opór, co z mojego doświadczenia jest rzadkie w wyścigówkach. No, najczęściej, tak jak mówiłem, walczymy sami ze sobą, ze swoim czasem w celu pobicia go. Inne auta, boty to jest tylko tło. Tak naprawdę. Wróćmy do powerplayów, bo wciąż nie powiedziałem o rzeczy, która mnie najbardziej zafascynowała, czyli jak naładujesz pasek na maksa, to masz dostęp do specjalnych powerplayów oznaczonych na czerwono, takich jak na przykład rozbicie samolotu na lotnisku. W pełni naładowany pasek może też Ci pozwolić nie tylko na użycie powerplaya, który ma na celu zabicie jak największej ilości aut, ale też zmiany toru. Oczywiście ta zmiana toru też to robi, nie? Na przykład tutaj macie tamę, po której jedziecie w pierwszym okrążeniu, a w następnym możecie specjalnie dać się wyprzedzić i zmienić tor poprzez rozdupcenie tej tamy. No jest to mega widowiskowe.
Tutaj ta zmiana, no, zmienia cały segment toru i jednocześnie widzicie, jak będąc ostatnim wyszedłem na drugie miejsce, bo taka zmiana toru zazwyczaj działa na dużym obszarze, no i rozwaliłem większość samochodów jedynym powerplayem, nie? Jest nawet osiągnięcie, by będąc ostatnim zmienić tor i wyjść na prowadzenie. Swoją drogą jest bardzo upierdliwe, ciężko było mi je zdobyć, musiałem wiele razy to powtarzać.
No kurwa. No przecież to musi tu wejść. No.
Jeżeli gracie w kampanię, to jeszcze większy efekt wow robi to, że w pewnym momencie jak sobie gracie i zmienicie tor, to nagle lądujecie na torze z poprzedniego wyścigu. Te segmenty torów się ze sobą przecinają. No, cały ten zamysł dynamicznej zmiany toru jest dla mnie tak wyjątkowy i wyróżniający. Dodając do tego tą widowiskowość, to nabieram ogromnej chęci na potencjalny remake takiej gry. Jeżeli chodzi o model jazdy, powiedziałbym, że jest mocno arcade'owy, choć ekspertem nie jestem, dlatego o modelu jazdy nie chcę się wypowiadać. W ogóle myślę, że systemy jazdy w grach są mocno subiektywne. No, wystarczy choćby popatrzeć na GTA 4, GTA 5. No jak tu stwierdzić, co jest lepsze? Chcę też wspomnieć o interfejsie. Widzicie porównanie między Splitem a przykładowym Need for Speedem. No, nie wiem, czy to widzicie, ale ja kocham interfejsy i uważam je za najlepsze. Takie, które są osadzone na rzeczywistym obiekcie w grze, a nie przylepione do ekranu. Tak jak było to w Dead Space'ie. Oczywiście w Dead Space'ie ten interfejs jeszcze jest osadzony w świecie. Ma to sens światotwórczy, że widzimy ten pasek zdrowia na tym rdzeniu, na plecach albo ilość amunicji na broni. Tutaj wiadomo, ten interfejs przylepiony jakby do samochodu nadal nie ma sensu w świecie. Natomiast wciąż urozmaica, no, wciąż dodaje tej dynamiki i jest oryginalny, a przede wszystkim on ma jeszcze większy sens w tej wyścigówce, albo w ogóle w wyścigówkach, no bo nie musisz odrywać wzroku w kierunku rogu ekranu, by zasięgnąć jakiejś informacji. Wystarczy leciutko popatrzeć w dół i wciąż widzisz cały tor, a zazwyczaj zapierdalasz 200-300 na godzinę w wyścigówkach, nie? Więc uważam, że takie rozwiązanie powinno być o wiele częściej wykorzystywane. Interfejs bardziej skondensowany na środku ekranu, a nie po bokach. Widać, że jest to po prostu przemyślane. No, w tej grze trzeba monitorować ten pasek powerplaya czy informacje w niektórych trybach. No i właśnie do nich teraz przejdę.
Jest typowy tryb wyścigowy, po prostu bądź pierwszy i tyle, taki klasyczek, no nie będę tutaj więcej mówił. Kolejny to eliminacja, czyli 8 rajdowców, jedziesz po torze nieokreśloną ilość razy, długość rozgrywki jest stała, zawsze taka sama. Dlaczego? No bo jest timer i w momencie, kiedy dojdzie on do zera, to odpada ostatnie miejsce. Timer się tam resetuje do 30 sekund czy coś takiego i znowu odpada ostatnie miejsce, gdy dojdzie do zera i znowu i znowu, aż w końcu zostanie tylko jedna osoba. Największa zaleta jest taka, że jak macie w normalnym wyścigu, nie, moment, że na samej końcówce kogoś wyprzedzacie, to jest taki jeden z najlepszych, a na pewno najbardziej satysfakcjonujących momentów w jakiejkolwiek grze wyścigowej, no ale on może się zdarzyć raz na wyścig, a w tym trybie może się zdarzyć kilkukrotnie, no bo możecie wyprzedzić kogoś w ostatnim momencie, będąc ostatnim, by uniknąć eliminacji. Kolejny to detonator, czyli po prostu wyścig bez graczy, gdzie musicie dojechać do mety przed czasem. Nie ukrywam, że te wyścigi były dla mnie wymagające, szczególnie dwa trofea, które wymagają ukończenia tych torów przed podanym czasem.
Kurwa mać.
Jest też Airstrike z dwoma wariantami. Pierwszy polega na tym, że napierdala do nas helikopter i pokazują nam się miejsca, gdzie uderzy rakieta i musimy ich unikać. Ale co najważniejsze w tym trybie i co uchroniło go przed byciem totalnie trywialnym, jest to, że te miejsca, w które uderzy rakieta, najpierw się namierzają i dopiero później lokują i później uderza rakieta. I też rakiety uderzają od tych najbliżej nas zalokowanych miejsc do najbardziej oddalonych, więc jakby nie ma sytuacji, że jakieś rakiety uderzają za nami. Zawsze uderzają mniej więcej tam, gdzie my obecnie się znajdujemy. To też jest ważne. Jeżeli chcemy, by te rakiety były jak najbardziej rozłożone, w sensie te miejsca, w które one uderzą, to musimy utrzymać wysoką prędkość, bo jak ją obniżymy, to rakiety będą namierzać w taki sposób, że nie przejedziemy. No, jest to genialny zamysł, który z tym dynamicznym namierzaniem, że tak to opiszę, zmusza nas do utrzymania pewnej prędkości. Drugi wariant jest tym samym, tyle że tym razem możemy się zemścić i za pomocą powerplayów możemy odbijać rakiety w helikopter, a pasek ładujemy, unikając rakiet. Bardziej mi siada ten drugi wariant. No i ostatni tryb jest to totalny rozpierdol. Tutaj trzeba mieć 60 FPS-ów i szybki refleks. Niestety ja miałem tylko to drugie, <laughs> no bo grałem na PlayStation 3, jak mówiłem. Ten tryb ma specjalne tory dla niego przystosowane, jedyny taki w swoim rodzaju. Wszystkie pozostałe wykorzystywały te same tory. Tutaj kręcimy się w kółko po szerokich jezdniach zazwyczaj i naszym celem jest mijanie ciężarówek, które zrzucają wybuchowe beczki i do tego jeszcze jeżdżą tacy samobójcy w gromadkach, by jeszcze większy chaos wprowadzać. No i celem jest uzyskanie iluś tam punktów. Mamy combo, jeżeli nie damy się zabić. Jeśli tylko damy się trafić jedną zwykłą beczką, to combo wzrośnie po prostu o mniej.
No bo są niebieskie i czerwone beczki. Czerwone beczki od razu cię zabijają, a niebieskie beczki tylko wprowadzają cię w taki wyprowadzanie się z równowagi. Jak jedna beczka wyprowadzi cię z równowagi i później wjedziesz w kolejną niebieską beczkę, no to wtedy już umrzesz, nie? Więc jakby to potrzeba dwóch niebieskich beczek w krótkim czasie, żeby cię zabić, a jednej czerwonej, żeby od razu. No ale wiadomo, że niebieska beczka też cię może zabić w ten sposób, że cię wyprowadzi z równowagi, wejdziesz w drift i uderzysz po prostu w ścianę i umrzesz, nie? No jak widzicie, no jakby na załączonym obrazku to czasami no nie da się zareagować na jakąś leżącą beczkę, bo jest taki <laughs> rozpierdol, ale jest to kolejny unikalny tryb w tej grze, za co bardzo ją szanuję.
Kurwa mać, co za.
No i co tu jeszcze mogę powiedzieć? Jest kampania złożona z 12 rozdziałów, w każdym z nich jest około 5 wyścigów, więc trochę czasu można w tym spędzić, szczególnie jeśli chcemy mieć złoto w każdym z nich. Ja serdecznie polecam wam to sprawdzić. Zauważyłem jeden taki konkretny błąd, który powinien być naprawiony. Jak widzicie, jadę sobie, przede mną jest dwóch ludzi, na tym z tyłu używam powerplaya w postaci beczki z helikoptera. Jest to najczęściej powtarzający się powerplay w tej grze. No i jadę dalej, beczka spada idealnie na głowę tego gościa, co był z przodu i nic mu nie robi. Tylko dlatego, że ten powerplay nie był wywołany na tym właśnie gościu z przodu. Z innymi rodzajami powerplayów czegoś takiego nie zauważyłem. Tutaj jest ewidentny błąd. Wybuch, nieważne na kim wywołany, powinien wpłynąć na wszystkich, na których powinien wpłynąć, no, jeżeli ma to sens. Oprócz tego napotkałem złe hitboxy. Wyraźnie widać w tej sytuacji, że nie powinienem się rozdupcyć. Był również ten dosyć <laughs> zabawny moment, ale to akurat fajne. Co to? Na przestrzeni materiału pewnie widzieliście, jakie widowiskowe akcje się tu dzieją. Na przykład tutaj bot otworzył skrót, chciałem z niego skorzystać i brama idealnie zamknęła się na mnie, nie? Ej, co? Gdyby ta gra dostała remake, to oczekiwałbym rozpołowienia mojego samochodu. Chciałbym ten system zniszczeń jeszcze mieć bardziej zaawansowany, choć i tak jest dosyć mocno właśnie tutaj rozwinięty. Ja nie grałem w Burnout Paradise, a wiem, że ta gra słynie z modelu zniszczeń, więc nie wiem, jak to porównać, nie? Chociaż z tego, co czytałem na internecie, to system zniszczeń w Split Second jest naprawdę na wysokim poziomie. Tutaj w ogóle jeszcze pojebana akcja.
Wow! Wow! Zajebiste to było.
Albo tutaj. Albo tutaj.
Szczerze wam powiem, że brakuje mi takich wyścigówek z realną grafiką, z imitacją realnej fizyki, ale z totalnie właśnie popierdoloną akcją. Taką właśnie, jaką tutaj widać. Myślę, że ścigałka tego typu odniosłaby dzisiaj duży sukces. Jakby wyobraźcie sobie, że jakiś spin-off Forzy Horizon jest zapowiadany i ma w sobie taki system zniszczeń i jeszcze ten system powerplayów. No ja grałbym w coś takiego srogo. Albo po prostu, tak jak mówiłem, odcięcie kuponów, jakiś remake. Wciąż bym się cieszył, serio. Mieliśmy już remake'i, nie wiem, Dead Space'a z 2008, był remake Demon's Souls z 2009, <laughs> był nawet remake The Last of Us z 2013. No ta gra, powtarzam, jest z 2010, no jeżeli chodzi o gry właśnie z tych lat już późniejszych, nie mówię o tam 90. czy wczesnych 2000, no to to jest jedna z niewielu gier, która naprawdę zasługuje na drugą część albo właśnie remake. Chciałbym coś takiego zobaczyć. Jeszcze ciekawostka narodowa. W napisach końcowych jest dedykacja dla zmarłego Marka Romanowskiego, czyli Polaka, który pracował nad tą grą i jeszcze Pure oraz Piraci z Karaibów na końcu świata. Taka ciekawostka. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia kiedyś tam.